Rozmawiamy w naszym programie o jodze, między innymi o tym, że joga może w wielu sprawach pomóc, w takiej umiejętności rozluźniania się, skupiania, ale i podejrzewam w wielu poważniejszych.
Oczywiście joga może przywrócić zdrowie. Wie o tym moja żona, która kiedyś skorzystała tylko z weekendowego warsztatu prowadzony przez twoją koleżankę i nauczycielkę Gabrielę Giubilaru z Włoch. A także wiem, że wielu ludzi samodzielnie odkrywa jogę dla siebie, bo na przykład, nie wiem, osoba z Gdańska, która chciałaby pójść na dobry kurs jogi, ma jakieś miejsce? Pewnie nie, prawda? Natomiast można samodzielnie, dzięki podręcznikom, dzięki temu choćby, co przekazujemy w takich miejscach, dzięki wyczuciu znaleźć swoją jogę,
I własnemu wyczuciu też.
No taką najbardziej znaną osobą, która znalazła swoją jogę i zawsze
prawda?
Moja joga to ja.
powtarzała moja joga właśnie, to pani Dorota Stalińska.
No właśnie.
Pani Doroto, jak to się stało i co pani z tej jogi wzięła? Jak to się stało, że w końcu pani trafiła na jogę?
Ej, co ja wzięłam?
Tak.
Wszystko, co jest mi do życia potrzebne. To znaczy, ja uprzedzam, że ja nie jestem fanatyczką.
Ale nie całą jogę.
Nie mam papierów. Niestety nie miałam okazji szkolić się u jakiegoś wielkiego guru, w górach jakichś. Ja zaczęłam ćwiczyć jakby troszkę z konieczności, troszkę z potrzeby duszy. To znaczy historia mojej jogi jest prosta. Na studiach już nieżyjący świetny pan profesor Górecki wprowadzał nam takie elementy trochę pantomimy, trochę jogi. Zaszczepił. Potem pamiętam, że mój brat w jakimś okresie, kiedy jak nie mógł siebie jakby odnaleźć w tym świecie, zaczął ćwiczyć jogę i bardzo mu to pomogło. Wiem, że w ciągu paru miesięcy po prostu stał się innym człowiekiem. Ja zajmowałam się normalnymi sportami i dopiero kiedy byłam poważnie bardzo chora i stanęłam przed takim zagrożeniem, że nie mogę, nie mogę uprawiać sportu, które do tej pory uprawiałam, mianowicie judo, biegania, szermierki, koni i tak dalej. A musiałam zrzucić bardzo dużą ilość jakby nadwagi, musiałam odnaleźć też jakiś swój spokój. To wróciłam do jogi po prostu.
Czy ma pani jakieś swoje ulubione ćwiczenia, które chciałaby pani polecić widzom, pokazać? Czy to jest tak, że to jest...
Ja
Tak.
mam całą masę ulubionych ćwiczeń, tylko to są akurat te ćwiczenia, do których Państwo, jeżeli zechcą ćwiczyć, to muszą dojść. Ja na przykład może pokażę jedno z moich ulubionych ćwiczeń, takie bardzo relaksujące. Ja już kiedyś pokazywałam, to jest żółw.
Ja nie wiem, czy panią teraz doskonale słychać, ale to może
To jest żółw! Ale mam również ulubione swoje ćwiczenie, które nazywa się okręt.
No to nie jest dla początkujących ćwiczeń.
Jakie mam jeszcze ulubione? Ulubione mam ćwiczenie, które nazywa się bardzo ładnie tak.
Do wielu ćwiczeń z jogi jeszcze wrócimy w naszym programie. Bardzo dziękujemy za te.